Witajcie! Dziś zapraszam Was na wyjątkową podróż do świata bajek, które choć wydają się stworzone dla dzieci, potrafią inspirować i skrywać mądrość także dla dorosłych. Kiedy sięgamy po bajki, pozwalamy, by nasze wewnętrzne dziecko znowu doszło do głosu, przypominając nam, że wciąż możemy odkrywać swoje talenty i rozwijać się bez względu na wiek. A skoro mowa o talentach, Gallup, znany instytut badawczy, zdefiniował ponad 400 talentów i wyróżnił 34 grupy podtalentowe, które mogą pomóc nam lepiej zrozumieć nasze naturalne wzorce zachowania, myślenia czy działania. Każdy z tych talentów opisuje nasze naturalne zdolności i podejście do życia. To właśnie one stanowią klucz do tego, jak funkcjonujemy, podejmujemy decyzje i osiągamy sukcesy. I choć nie są to jakieś supermoce, te, które są opisane w bajkach, gdy dobrze je zrozumiemy, możemy w pełni je wykorzystać, wtedy zamieniają się w nasze supermoce. Na początku talent współzależność, umiejętność dostrzegania powiązań między różnymi aspektami życia. Świetnym przykładem tego talentu jest Miguel z bajki Coco. Miguel kocha muzykę, a jego pasja okazuje się nie tylko czymś, co sprawia mu radość, ale także łączy go z historią rodziny i przodkami. Właśnie dzięki temu talentowi Miguel dostrzega, że jego miłość do muzyki jest częścią czegoś większego, większej historii, która zaczyna się dużo wcześniej niż on sam. Talent współzależność pomaga nam dostrzec, jak nasze życie jest splecione z innymi i jak nasze działania wpływają na całość. Miguel uczy nas, że odkrywanie swoich talentów może być też odkrywaniem naszych korzeni i dziedzictwa. Kolejny talent to maksymalista. Osoby z tym talentem dążą do doskonałości i chcą w pełni wykorzystać swój, jak i również innych potencjał. Przykładem maksymalisty jest Joe Gardner z filmu Soul. Joe to nauczyciel muzyki i pianista jazzowy, który marzy o tym, by wystąpić na scenie. Jego pasja do muzyki sprawia, że pragnie osiągnąć jak najwięcej. Jest gotów na wszystko, by w pełni rozwinąć swoje umiejętności. Jednak w trakcie filmu Joe odkrywa, że prawdziwe szczęście można znaleźć także w codziennych momentach. Maksymalista często potrzebuje tej równowagi, by nie zgubić się w dążeniu do doskonałości. Joe przypomina nam, że nie tylko osiąganie wielkich sukcesów, ale także dostrzeganie piękna w drobnych chwilach jest istotą naszego życia. W Encanto poznajemy Mirabel, która jest świetnym przykładem dwóch talentów – elastyczność i indywidualizacja. Mirabel, mimo braku magicznego daru, potrafi dostosować się do każdej sytuacji, dzięki czemu odnajduje swoje miejsce w rodzinie. Talent elastyczność pozwala jej reagować na zmiany i radzić sobie w dynamicznych sytuacjach. Z kolei talent indywidualizacja sprawia, że Mirabel dostrzega unikalne cechy i potrzeby każdego członka rodziny Madrigal. To dzięki temu rozumie, że każdy z jej bliskich jest wyjątkowy na swój sposób. Encanto pokazuje nam, że nasze różne talenty mogą współgrać i tworzyć harmonię w zespole, jeśli tylko nauczymy się je akceptować i rozumieć.
Przenieśmy się teraz na spotkanie z Vaianą, bohaterką filmu Vaiana, która uosabia talent Osiąganie. Osoby z tym talentem są pełne energii i zdeterminowane, by realizować swoje cele. Vaiana mimo wielu przeszkód nie poddaje się i dąży do uratowania swojej wyspy. Talent Osiąganie daje jej wytrwałość, ale też przypomina, że czasem trzeba zatrzymać się i cieszyć samą podróżą. Vaiana pokazuje nam, że dążenie do celu jest ważne, ale warto też dostrzegać wartość w każdym kroku, jaki pokonujemy po drodze. Elsa z Krainy Lodu to z kolei uosobienie talentu Odpowiedzialność. Zawsze bierze odpowiedzialność za swoje działania i decyzje, nawet jeśli są trudne lub bolesne. Jej zdolność do przyjmowania na siebie obowiązków i troska o bezpieczeństwo innych, zwłaszcza siostry Anny, pokazuje, jak osoby z tym talentem stawiają na lojalność i solidność. Elza uczy nas, że talent odpowiedzialność pozwala brać na siebie ciężar odpowiedzialności i dbać o innych. Natomiast Buzz Astral z Toy Story to przykład bohatera z talentem wizjoner. Jako strażnik kosmosu zawsze wybiega w przyszłość, marząc o międzygalaktycznych misjach i wielkich przygodach. Talent wizjoner pozwala ludziom widzieć to, co jest możliwe i inspirować innych swoją wizją przyszłości. Buzz przypomina nam, jak ważne jest mieć marzenia i cele, które nas napędzają i nadają sens życiu. Natomiast Baymax, robot z Wielkiej Szóstki, uosabia talent analityk. Zawsze zbiera informacje, analizuje dane i logicznie podchodzi do każdego problemu, aby pomóc swojemu przyjacielowi. Talent analityk pozwala zrozumieć złożoność problemów i podejmować trafne decyzje na podstawie faktów. Baymax pokazuje, że talent analityk jest nieoceniony, gdy potrzebujemy chłodnej analizy i pragmatycznych rozwiązań. A na koniec wspomnę o Królu Lwie i Rafikim, mądrym mentorze Simby, który doskonale ilustruje talent rozwijanie innych. Rafikim widzi w Simbie potencjał i pomaga mu go odkryć, przygotowując go do roli lidera. Talent rozwijanie innych pomaga na wspieraniu innych w odkrywaniu i rozwijaniu ich ukrytych zdolności. Rafikim pokazuje, że czasem największym darem, jaki możemy ofiarować innym, jest pomoc w odkrywaniu ich własnej drogi. Czasem jednak wyzwaniem tego talentu jest pozwolenie innym na samodzielne dojrzewanie i unikanie przejmowania kontroli nad ich życiem. Te historie pokazują, że talenty są czymś więcej niż tylko cechami. Są kluczem do naszego potencjału. Talenty Gallupa pomagają nam lepiej poznać siebie, a bajki ukazują, jak te talenty mogą kształtować nasze życie. Zapraszam Was, abyście spojrzeli na tę historię z nowej perspektywy. Dostrzegli swoje talenty i zaczęli wykorzystywać je w życiu codziennym. Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku.